Cześć kochani! Dzisiaj przepis na makowiec. Wiem, że bardzo chcieliście i bardzo czekaliście, więc jestem. Będzie zawijany, ale w trochę inny sposób. Mam nadzieję, że będzie dla Was dużo łatwiejszy. No i oczywiście robimy go z domową masą makową. Lecimy! Ciasto drożdżowe będę przygotowywać metodą japońską, czyli będziemy przygotowywać tangzhong. I Wy oszaleliście na punkcie tej metody, bo jak zrobiłam na Instagramie jagodzianki, to po prostu naprawdę oszaleliście. Oszaleliście. Ja uwielbiam tę metodę. Dlaczego? Dlatego, że ciasto drożdżowe na niej jest bardziej puszyste i dłużej zachowuje świeżość, czyli następnego dnia nie jest takim ciastem drożdżowym, którym chcecie rzucić od ściany, tylko właśnie jest mega puszyste i dalej świeże. Na patelnię wlewamy mleko, dodajemy mąkę. To wszystko mieszamy trzepaczką, ponieważ musimy się pozbyć grudek. Zmieniam trzepaczkę na szpatułę i musimy masę podgrzać do powstania takiego gęstego kleiku. Kleik ma właśnie wyglądać w taki sposób. Teraz tak przygotowany kleik musimy całkowicie wystudzić. Ja to robię dzień wcześniej i na całą noc wkładam do lodówki w pojemniku. O, już mam gotowe. Także ten wkładamy do lodówki na następne ciasto, a ja już zabieram się za ten gotowy. Możemy zabierać się za ciasto drożdżowe. Ja jeszcze podgrzeję mleko. Pamiętajcie, że mleko ma być ciepłe, ale nie gorące. Nie może parzyć w palec, bo inaczej zabijecie drożdże i ciasto nie wyrośnie. Idealne. Do mleka dodaję teraz suche drożdże. Do misy miksera wsypuję mąkę. Do ciast drożdżowych najlepiej nada się mąka typ pięćset pięćdziesiąt i jeśli macie możliwość, właśnie taką kupcie. Dosypuję cukier, dodajemy nasz kleik. Żółtek w cieście jest sporo. Pamiętajcie, żeby zachować białka, ponieważ białka będą potrzebne do masy makowej. Do masy makowej idą aż trzy białka, a resztę zachowuję i chowam do lodówki. Odrobina pasty waniliowej, oczywiście możecie dodać też ekstraktu waniliowego albo cukru z prawdziwą wanilią. Nie zapominamy o szczypcie soli. Całość wyrabiamy i będziemy powoli dolewać mleko.
Czy możesz ściszyć tego robota? Niektórzy chcą spać.
Ciasto wyrabiamy dobre dziesięć minut. Zobaczcie, ma być właśnie takie. Piękne i elastyczne. I teraz do tego ciasta zaczynamy dodawać masło w temperaturze pokojowej, czyli miękkie.
Po dodaniu masła ciasto wyrabiamy kolejne pięć sześć minut. Ciasto jest gotowe. Zobaczcie, jakie jest piękne i maślane. Ściągnę z haka, żeby Wam pokazać. Zobaczcie to. Zobaczcie. Mięciutkie, idealnie elastyczne, pięknie wyrobione. Na początku będziecie mieli wrażenie, że to masło nie chce się połączyć z ciastem, ale spokojnie, ono się w końcu połączy. Teraz ciasto musi wyrosnąć, odstawiam je do wyrośnięcia w misce, przykrywam folią albo ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce na półtorej godziny. Ma podwoić swoją objętość. Pojawią się pytania, czy możecie to ciasto przygotować dzień wcześniej wieczorem. Oczywiście, że możecie. Wtedy wieczorem wyrabiacie ciasto, wstawiacie na wyrastanie na całą noc do lodówki, rano wyciągacie na blat, ogrzewacie do temperatury pokojowej i dalej z nim pracujecie. To ciasto już będzie wyrośnięte, więc pomijacie ten etap wyrastania w temperaturze pokojowej, tylko od razu do lodówy, a następnego dnia robicie pyszne, świeże makowce. Czas na domową masę makową. Słuchajcie, ja wiem, że często się kusicie na te masy makowe w puszce gotowe w sklepach, ale one mają fatalny skład, mają bardzo mało maku, mają więcej okruchów i wypełniaczy niż tego maku w sobie, więc jeśli macie możliwość, ja wiem, że inflacja, ale jeśli macie możliwość, zróbcie ją sami. Ja używam już gotowego maku zmielonego i jest to dużo łatwiejsze, bo nie trzeba już go mielić. Zamówicie taki przez internet, w sklepach już też taki bywa. Korzystając z mielonego maku, ja go po prostu muszę zagotować z mlekiem. Jeśli korzystacie ze zwykłego maku, to musicie go zagotować, odcedzić na ściereczce, a później trzykrotnie zmielić w maszynce do mielenia. Ja po prostu zagotowywuję mleko. Do mleka dorzucam masło i cukier. Mleko zaczyna się gotować, więc dodajemy mak. I całość dokładnie mieszamy. Dosłownie chwilę podgrzewamy. Masa podgotowana, więc dodajemy miód, posiekane orzechy włoskie, posiekane migdały, ja używam akurat płatków, morele suszone, które uwielbiam, również posiekane i wcześniej namoczone rodzynki, które też przesiekałam. Rodzynki albo możecie zalać rumem, albo po prostu wrzątkiem. Odstawiacie na mniej więcej godzinkę, odsączacie z wody i rodzynki są gotowe. Jeszcze odrobina ekstraktu migdałowego. Wiele osób do masy makowej dodaje też kandyzowaną skórkę z pomarańczy. Ja nie za bardzo za nią przepadam, więc dodaję świeżą skórkę otartą z pomarańczy. Całość dokładnie mieszam. Masę odstawiam teraz do wystudzenia. Jak się całkowicie wystudzi, to będziemy dodawać białka ubite. Jeszcze jedna ważna rzecz. Masę makową tak przygotowaną możecie przechowywać do tygodnia, półtora w lodówce. Myślę, że tak, będzie ok. Albo możecie ją po prostu przygotować wcześniej i zamrozić. Białka ubijamy.
Ubite białka w masie makowej są bardzo istotne. Często piszecie mi w wiadomościach: Agata, dlaczego jak robię makowiec zawijany, to mak odstaje mi od ciasta? No właśnie dlatego, że nie ubiliście do nich białek, do masy makowej nie ubiliście białek. One powodują, że masa makowa idealnie przylega do ciasta. Także tak, dodawajcie. Ciasto pięknie wyrosło. I teraz walimy z piąchy. Trochę nim miąchamy. Zobaczcie, jak jest piękne, elastyczne i mięciuchne. Uwielbiam to ciasto. Ciasto teraz sobie formuję w rulon, ponieważ muszę je podzielić na dwie części. Makowiec będziemy piec w keksówce. Ja mam keksówkę taką mniejszą. Ona ma długość dwadzieścia pięć centymetrów. Jeśli macie większą, to możecie zrobić z całości ciasta, natomiast ja dzielę ciasto na dwa, ponieważ będę miała dwa makowce z tego przepisu. Ciasto musimy rozwałkować na prostokąt. Ciasto wałkuję dosyć cienko, bo pamiętajcie, że to mak ma grać pierwsze skrzypce. Na ciasto wykładam teraz połowę masy makowej. Jeśli masa będzie Wam się kruszyć i będzie za mało wilgotna, dodajcie po prostu jedno jajko. I zwijamy. Teraz najważniejsza część. Przecinamy to na pół. I przeplatamy. Tak przygotowany makowiec przykrywam teraz folią spożywczą i odstawiam do ponownego wyrośnięcia na około trzydzieści pięć do czterdziestu minut w ciepłe miejsce. Po ponownym wyrośnięciu makowiec wrzucam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół i piekę go przez czterdzieści minut.
Jak makowiec to i lukier. Słuchajcie, opcji lukru jest mnóstwo. Można robić na soku z pomarańczy, można robić na soku z cytryny albo po prostu na zwykłej, gorącej wodzie. Ja robię lukier pomarańczowy, zawsze idealnie mi pasuje do makowca, więc wyciskam sok z jednej pomarańczy, z której ścierałam skórkę. Ja nigdy nie spisuję gramatury do lukru. Dlaczego? Dlatego, że to Wy musicie wiedzieć, jaką konsystencję lukru chcecie. To właśnie cukrem pudrem sobie robicie tą konsystencję i doprowadzacie do momentu, kiedy jest dla Was idealna. Im więcej cukru pudru w lukrze, tym lukier jest gęstszy. Im mniej cukru pudru, tym lukier jest bardziej lejący. Ja zawsze na ciasta świąteczne robię gęstszy lukier, więc sypiemy tego cukru pudru trochę. Jak widzicie, jaki gęsty lukier. Jak chcecie, żeby był troszeczkę rzadszy, dodajecie więcej soku. Pamiętajcie, że lukrem ozdabiamy albo smarujemy ciasto dopiero po jego wystudzeniu. Inaczej jak nałożycie lukier na bardzo gorące ciasto, to on Wam popłynie i spłynie z tego ciasta. Makowiec wyszedł z pieca, już się wystudził, więc czas na lukier i będziemy jeść. <laughs> Będziemy jeść. Myszeczko, ale makowiec nie jest dla psinki. Ja wykroiłam sobie kawałek z drugiego makowca, bo, bo ten stwierdziłam, że będzie do beauty shota, nie? Więc nie będę go kroić. Wygląda tak w środku. Szamiemy! Ale będę miała zęby w maku zaraz. Mm. Luna, mm-mm. Teraz pancia je. Ty dostałaś smaczka. Mm. Nie mogę się teraz uśmiechnąć. Nie mogę. Wybaczcie mi. Ciasto jest idealnie puszyste. Maku jest tu mnóstwo. Wszyscy ci, którzy lubią makowca z dużą ilością maku, będą zachwyceni. Ta masa jest idealnie wilgotna, jest przepyszny. Musicie go spróbować i dajcie mi znać w komentarzach, jak Wam wyszło. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, ustawcie sobie dzwoneczek, jeśli chcecie być na bieżąco. Wpadajcie do mnie na Instagrama. No i widzimy się już po nowym roku, bo Sugar też chce mieć trochę przerwy świąteczno-noworocznej. <laughs> No, to cześć! A! Wiecie, co będzie po nowym roku? W styczniu mam urodziny. Stary będzie robił mi tort. <laughs>